Witam i zapraszam na kolejne wydanie informacji. Pierwszy news, jak zapewne wiecie, lub nawet nie wiecie, próbowałem kilka razy zreaktywować telewizję fikcyjną, ale mi się nie udawało. Jeśli ktoś nie wie, to bardziej robiłem fikcję na KineMasterze niż na Camtasii w latach dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące dziewiętnaście, bo bardziej mnie zachęciło do tego pierwszego niż bardziej na drugim, pozdro dla kumatych. Ale postanowiłem wrócić do regularności bardziej na KineMasterze i wiązało się do dołączenie do fikcji niskiego stopnia, bo łatwiej i szybko robiło filmy, a Camtasie będę jej używać go w awaryjnych momentach niż jako główny program do montowania i proszę za to mnie nie hejtować, a gdy to się pojawi, to próbuję to ignorować. Drugi news, w ramach tego powrotu chciałbym powiedzieć, że informacje pojawią się co tydzień w niedzielę, to zależy na jakiej godzinie będzie. Spróbuję też nagrać inne programy niż informacje, na przykład losowanie liczb czy teleturniej polegający na pytaniach i odgadnięciu dobrej odpowiedzi i otrzymaniu za nią nagrody w postaci subów i łapek w górę. No dobra, to było na tyle, dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym wydaniu. Now.